Grzybica ogólnoustrojowa. Obejrzyj film. Dowiesz się, czy zagraża Ci grzybica. Grzybica ogólnoustrojowa jest jedną z najbardziej niebezpiecznych chorób współczesnego świata. Jej konsekwencjami mogą być m.in. rak, choroby serca, a w skrajnych przypadkach nawet śmierć. Grzybica jest następstwem rozwijania się wewnątrz organizmu drożdżaków z rodzaju Candida. Drożdżaki rozmnażają się nienaturalnie szybko, gdy organizm jest osłabiony. Zaczynają wtedy pasożytować na naszych komórkach, wyniszczając organizm od środka. Z niesłychaną szybkością grzybica zaczyna rozprzestrzeniać się wraz z krwią po całym organizmie. Kiedy grzyby dostają się do krwioobiegu, mówimy o grzybicy ogólnoustrojowej, czyli zarażeniem grzybicą całego ciała. Grzybica powoduje u Ciebie objawy takie jak ciągłe zmęczenie, brak energii, problemy gastryczne, depresję, problemy z koncentracją, pleśniawki, egzemy, łupież. Możliwe efekty skórne grzybicy ogólnoustrojowej. Jeżeli czujesz ciągłe zmęczenie, masz problemy gastryczne, zaparcia, wzdęcia, gazy, zgagę, refluks, łaknienie słodyczy, problemy z koncentracją, depresję, koniecznie zrób test obciążeń organizmu. Dlaczego? Bo można potwierdzić obecność nie tylko grzybicy ogólnoustrojowej, ale także sprawdzić, czy nie ma innych czynników powodujących dolegliwości i choroby. Dobrać indywidualną kurację, która zlikwiduje te problemy. Zadbaj o zdrowie swoje i swoich najbliższych. Zrób test obciążeń. Pozbądź się grzybicy.